Jest takie powiedzenie: mój dom, moja twierdza. Pasuje ono jak ulał do tego, co wydarzyło się w ostatni piątek w jednym z mieszkań bloku dwadzieścia pięć przy ulicy Sobieskiego. To zdarzenie pokazało, że bez dobrej woli właściciela lokalu zarówno administracja, jak i wszystkie służby są bezsilne, nawet jeśli trzeba interweniować w imię wyższej konieczności.
Jest tam lokator, który no niestety nie dba o swoje mieszkanie i okazało się, że zalewał sąsiadów. No chcieliśmy się do pana dostać, oczywiście nikt tam drzwi nie otwierał, a ponieważ pana już jakiś czas nie było widać, więc mieliśmy takie podejrzenia, że być może coś się stało.
Na miejsce wezwano więc policję i straż pożarną. Gdy służby miały już wejść do mieszkania, jedna z mieszkanek bloku poinformowała funkcjonariuszy, że niedawno widziała właściciela lokalu. W tym momencie pojawił się problem. Skoro nie istniało zagrożenie dla życia i zdrowia mężczyzny, służby nie miały podstaw do tego, aby wejść do środka.
My nie jesteśmy w tej sytuacji władni do podejmowania decyzji. Na nasze żądanie nie, moż- nie mogą zostać wyważone drzwi, tak? Administrator, administrator podejmuje takie decyzje, a my zabezpieczamy miejsce zdarzenia, czyli dbamy o to, żeby osoby trzecie nie dostały się do tego mieszkania, żeby nic z tego mieszkania nie zostało skradzione.
W praktyce żaden administrator z obawy przed oskarżeniem właściciela bez powodu drzwi nie wyważy. W piątek przy Sobieskiego nieszczęścia udało się uniknąć. Zakręcenie głównego zaworu wody zapobiegło poważnym zniszczeniom.
Bo ja od razu zareagowałam, więc panowie przyszli yy, i zaraz tam, nie wiem, o dziewiątej było zakręcone. Co się tam nazbierało, no to teraz musi pewnie przelecieć, bo się nowa plama pojawiła, bo to w tym pomieszczeniu od W C. Śmierdzi to szampem, więc ja nie wiem, co mu tam pękło, skąd mu tam leci.
Można to było sprawdzić dopiero kilka godzin później. Do awarii doszło po godzinie dziewiątej rano, a właściciel mieszkania zjawił się w nim dopiero około szesnastej. Na szczęście wpuścił hydraulików do środka i dzięki temu mogli oni naprawić uszkodzenie.
Jest to oczywiście taki ewidentny przykład, że no niestety, ale administracja pomimo największych chęci nie ma większych uprawnień niż ma policja, straż pożarna czy w tym momencie prokuratura, dlatego że po prostu panowie oczywiście z policji przyjechali, asysta dla nas była, no ale niestety bez zgody prokuratora, jeżeli człowiek jest w domu, jeżeli wiadomo, że się z nim nic nie dzieje, oni też do mieszkania nie wejdą.
Bez nakazu mogą wejść tylko i wyłącznie wtedy, jeśli jest zagrożone życie lub zdrowie mieszkańców.
Mamy informację, że jest pożar w mieszkaniu, a wewnątrz znajdują się osoby. Wtedy my, jako policja, podejmujemy decyzję, wzywamy straż pożarną i zostają otwierane drzwi. I wtedy jako policja wykonujemy swoje czynności zgodnie z naszą ustawą.
W tym przypadku prawo i oczekiwania lokatorów nie są zbieżne. Ci drudzy oczekiwaliby przede wszystkim skutecznego rozwiązania swoich problemów. Wiedzą bowiem, że doraźna naprawa uszkodzonej instalacji to tylko odwleczenie kłopotów w czasie.
Ale to było do przewidzenia, to było do przewidzenia wcześniej czy później, że będzie taki cyrk z nim.
Nawet przez to, że są u niego stare rury, nie, nie pozwolił, żeby wymienić, nie wpuścił y, ekipy i, i wszyscy siedzą jak na bombie przez niego.
I niestety bez zmiany prawa zrobić się w tej sprawie wiele nie da.